Na targach, słuchajcie, w Motorlandzie. Ja już zjadłem nie powiem ile, a pani mnie nie, na pewno nie zdradzi.
Nie znaleźliśmy, nie znaleźliśmy superbajków, nie znaleźliśmy motocykli sportowych, ale krówki na targach motocyklowych są najlepsze.
Ale krówki są prawdziwe, ciągutki, mięciuteńkie, takie ciągną się. Mm, rewelacja. Jesteśmy na targach w Ptaku.
W targach motocyklowych.
W Nadarzynie podobno. E, targi nieco mniejsze. Trochę żeśmy byli bardziej optymistycznie nastawieni, jeśli chodzi o e, licz, liczbę.
Nie ma co narzekać. COVID, wojna, cokolwiek. Jesteśmy, jesteśmy bez maseczek, są ludzie, są motocykle, bardzo się cieszymy. Troszkę rozczarowania, że nie ma największych marek i najciekawszych motocykli dla nas, czyli tych powyżej dwustu koni, ale są inne ciekawostki.
No największych graczy nie ma. Jest... Ale poszukamy, poszukamy czegoś fajnego i mam nadzieję, że wam opiszemy.
Yo.
Z dużych marek na targach e, mamy Triumpha. E,
No jest to, powiem, najciekawsza chyba tutaj pozycja, jeśli chodzi o marki premium.
można było zobaczyć i, i, i obejrzeliśmy sobie R S-a, e, czyli tego e, Speed Tripla z owiewką. Dobrze mówię, R S, tak.
Tak, tak.
E, fajna maszyna. Cały czas czekamy na prawdziwego superbajka od, od...
Trzeba go pokazać. Triumpha musimy pokazać.
Idziemy pokazać.
I
E, czekamy na prawdziwego superbajka od Triumpha, bo potencjał ma przecież potężny na Moto dwa silniku, a oprócz tego sam R S jeździ, yy, znaczy nie R S, tylko Speed Triple jeździ rewelacyjnie, także właściwie moim zdaniem wystarczy tam założyć owiewki, mamy fajnego superbajka.
Triumpha. Kurde, na silniku Moto dwa.
A jednak, a,
Speed Triple R R, bo R, nie, dobrze powiedziałeś, bo to był R S bez owiewek i dołożyli do niego owiewkę i jest R R.
czyli mamy R R-kę i trochę taka nuta nostalgiczno-modernistyczna z tą owiewką, czyli taki trochę cafe racer, ale jednak spora nowoczesność.
Tak. Ale w detalu zobacz, jak ładny ten motocykl jest i to mi się bardzo podoba, bo trochę mi tego...
Nie, no, od, od, od paru lat Triumph absolutnie, e, e, ja się muszę e, pobić w piersi, bo kiedy parę lat ładnych temu Triumph powiedział, że e, jest marką premium, no to e, śmiałem się trochę w duchu, trochę, trochę na głos, że e, marką premium może sobie się nazwać, ale musi za tym pójść produkt. A i, i, i minęło parę lat i teraz no widzę, dlatego mówię.
Nie, produkt zdecydowanie idzie. Szymon, patrz co się, patrz, co się dzieje. No, Olinsy, Brembo, detale, przełączniki, jest naprawdę grubo.
Ja absolutnie przyznaję tego, bo, bo kiedy
Zobacz, zobacz jak ta półka wygląda. No to jest, jest naprawdę fajnie, no.
ona, detal, detal wygląda bardzo dobrze w Triumfie, zaczął najpierw
Dzisiaj nie wiem, czy to nie jest najlepiej wykonany motocykl, najlepiej wykonany brand.
Dopieszczony.
Jeśli chodzi o detal, bo z całym szacunkiem, ale Harley Davidson czy B M W w wielu modelach szuka oszczędności i to widać.
I to widać.
Natomiast Triumph pokazuje zupełnie co innego. Okej, jest to...
Zaczął od modeli nostalgicznych ewidentnie, bo tamten, tamten pierwszy, pierwszy, pierwszy Cafe Racer, który został zrobiony na dużym silniku Bonneville'a, już miał ten detal, ten przełączniki, to wszystko przepiękne.
Bonneville, tak.
A tutaj okazuje się, że także wreszcie swojej oferty też wszedł na bardzo wysoki poziom.
Nie ma ściemy. To jest naprawdę fajny motocykl, dobrze wykonany.
Trzeba tym pojeździć.
Zdecydowanie to musimy przetestować. Naprawdę, to jest... Ja się jeszcze przymierzę do tego jeszcze.
Przestań, porzuć. To nagraj. Rafał, proszę cię, porzuć to, przestań, weź, <laughs> ja cię błagam.
Nie, powiem wam, że skoro nie ma na tych targach superbajków, to ja chcę to.
Nie, no błagam. Nie. Nie, no proszę cię, Rafał.
Mojej żonie się podobało sto sześćdziesiąt siedem koni, dwieście dwadzieścia jeden newtonometrów, dwa i pół litra.
Rafał, bo zdradzimy twój, zdra, bo zdradzimy twój PESEL. Zsiądź z tego, proszę cię.
Że co, że stary jestem? O kurde.
Nie, w ogóle.
<laughs> Nie, powiem ci, chcę to.
Dobra, dobra, to chodź, ja ci pokażę coś fajnego.
Lecimy.
Dobra, Rafał, teraz słuchaj. Powiedz mi jedną rzecz. E, jak myślisz, ile kosztuje ten motocykl?
No trzeba przyznać, że wygląda bardzo ładnie. E, zwraca uwagę.
Prawdziwy, organiczny, metalowy, nieoszukany motocykl. Wszystko, co ma z metalu, ma z metalu.
Tak?
Jest brandem ponad stuletnim. Tutaj nawet padło stwierdzenie, że sto trzydziestoletnim. I powiedz mi, ile ten motocykl według ciebie kosztuje? Klasyczny, piękny motocykl. Taki Harley, tylko z Indii.
Dzisiejsze ceny mnie załamują. Pewnie powinien kosztować z pięćdziesiąt koła. No,
No to sobie przeczytaj to, co ma tam napisane na, na głos.
no właśnie. dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. No to powiem wam, że to się otwiera rzeczywiście coś ciekawego dla osób, które chcą prawdziwy motocykl, ładnie wyglądający, z historią.
I to jest trzysta pięćdziesiąt. Obok, chodź, przejdziemy i zobacz na tego Interceptora. I to już jest kawał motocykla.
Wow.
To już jest kawał motocykla. Masz dwa garki i to naprawdę fajnie jeździ.
No tak, już jest trzydzieści pięć koła, ale to, że...
Mamy obiecane, mamy obiecane, że dostaniemy te motocykle.
Ciekawe.
Jest sześćset pięćdziesiąt w standardzie, a są dwa, dwie opcje pojemności, które możesz sobie założyć, rozwiercić ten motocykl do prawie chyba dziewięciuset centymetrów jako akcesorium, ale nie jest to jakoś specjalnie ważne, tak, żeby w tego typu motocyklu tak bardzo podnosić moc czy prędkość, bo to jest taki raczej jako drugi, trzeci motocykl, nie? Dla nas.
Tak, no dla nas to zdecydowanie, natomiast to jest trochę też otwiera mi a, głowę, że może być to motocykl dla kogoś jako pierwszy, no, jako entry level.
Natomiast yy, może być.
Masz piękny motocykl z charakterem, z marką, w przyzwoitych pieniądzach.
Ja jestem bardzo ciekawy.
Ciekawe, no.
Poprzednim, poprzednimi bardzo lubiłem jeździć Enfieldami, bardzo je lubiłem. E, do tego stopnia mi się spodobały, że jeden z moich kolegów po mojej namowie kupił sobie taki motocykl i ma go już chyba, nie wiem, piąty rok albo szósty. Jest zachwycony. Fajny, fajny motocykl i słuchaj, no cena za te, za tę sześćset pięćdziesiąt to jest trzydzieści pięć tysięcy dzisiaj, w dzisiejszych czasach.
To jest w dzisiejszych czasach to jest bardzo dobra cena. To
Idąc za ściany do Triumpha, musisz za taki motocykl dać dwa razy tyle.
tak. Ale Szymon, Royal, fajnie, pięknie, ale gdzie są superbajki? Gdzie są motocykle sportowe?
To na superbajki
Gdzie są motocykle, które mają dwieście koni i więcej? Ja bym tego chciał, ja przeżywam.
idziemy szukać, ale obawiam się, że nie znajdziemy na tych targach. To, to zobacz, chyba najmocniejszy motocykl na targach. Z dziewięćset. Rafał żuje krówkę, więc absolutnie nic teraz nam nie powie, ale ciągle poszukujemy najmocniejszego motocykla na targach, a tu tylko sto dwadzieścia pięć koni znowu w tej Kawasaki.
Ale niezła cena, pięć dych?
No ale za sto dwadzieścia pięć koni?
Masz.
Znaczy, słuchaj, jeżeli ktoś potrzebuje...
Nie, w tej wersji Anniversary powiem ci, że...
Nie no, fajne, ale wiesz co, z, ja wolałbym Zeta y, w tym wydaniu nostalgicznym, czyli w R S-ie.
No. Hmm.
Tutaj co prawda jest sześćset, sześćset pięćdziesiąt dwugarowa, ale jest taka sama maszyna w wersji...
A może trzeba iść czterysta?
Zaczynamy?
Hmm?
No to powiedz coś mądrego.
No ty. <laughs>
Przeszliśmy już parę stoisk na targach i na razie zainteresowały nas elektryki oczywiście, ku uciesze naszych największych e, hejterów elektrycznych, którzy pojazdów elektrycznych nie cierpią. A my niestety widzimy potencjał cały czas w tych pojazdach i uważamy, że to jest całkiem fajna też zabawa i nie powinniśmy jej eliminować.
Jesteśmy bardzo rozczarowani tym, że nie ma tu motocykli ponad dwieście koni na całych targach. Generalnie najfajniejsze i najszybsze są elektryki, no więc trzeba podążać za nowością. I mamy tutaj właśnie model Zero Motorcycles. Amerykańska produkcja z Kalifornii.
Bardzo fajna wersja i to jest ciekawe, ciekawe.
Jed-, jest to, jest to jeden z trzech takich głównych graczy chyba teraz na rynku, tak? No, o ile oczywiście LiveWire'a można traktować jako mocnego gracza, chociaż sam Harley przestał chyba trochę w niego wierzyć, skoro zabrał mu brand Harley Davidson i próbuje go promować teraz jako LiveWire'a.
Wy... Wydaje mi się, że Harley chce oddzielić markę, bo jednak elektryczne pojazdy to jest trochę co innego niż jakby spuścizna Harley Davidson. Natomiast jeśli chodzi o marki elektryczne, no to my je lubimy, bo mamy Energikę, która jest tak naprawdę...
Ty jeździłeś Energiką, ja nie jeździłem, nie?
Tak jest. I, i jest to najlepszy, najbardziej sportowy motocykl elektryczny. E, bardzo fajny. Jest to marka, która robi e, elektryczne motocykle w MotoGP. Natomiast jeszcze tak, wchodzi Ducati.
Jeszcze, bo za chwilę będzie robił Ducati. Natomiast tym jeszcze nie jeździliśmy, więc nie możemy powiedzieć tak jednoznacznie, że Energika jest najlepsza.
Nie, nie możemy. Jest naj, najmocniejsza, najbardziej sportowa. Natomiast Zero ma ten plus, że jest najlżejszy z motocykli elektrycznych, bo trzeba pamiętać o tym, że...
To prawda, masa wrogiem przyspieszenia. Zawsze.
No ale moment obrotowy jest...
Moment powala.
Tak.
Piszą tutaj w dokumentacji technicznej, że ma sto dziewięćdziesiąt newtów. To jest naprawdę imponujące. No, nie mogę się doczekać. Rozmawialiśmy z ludźmi z, z, z importerem Polski i mamy, mamy taki motocykl dostać.
Z importerem polskim będziemy jeździć.
No, ja się nie mogę doczekać, bo może być bardzo ciekawe doświadczenie.
Ja też. Ja jestem bardzo ciekawy waszych komentarzy. Czy chcecie, żebyśmy testowali motocykle elektryczne dla was, czy jedziemy superbajki? Ja bym chciał superbajki. Ja kocham motocykle sportowe, które mają dwieście koni i więcej.
Ale cały rok żeśmy w superbajki wałkowali.
I, ale ja bym chciał dalej. Nie ma, nie ma nowej Hondy. Nowa Honda ma być, wiemy to od importera, dopiero w drugiej połowie roku. No i co z tym zrobić? No i te elektryki rzeczywiście są magiczne, jest, są inne odczucia z jazdy.
Myślę, że ciekawostkowo, jak pojeździmy trochę na elektryku, to nikt się nie obrazi.
Też tak sądzę. Żebyś tam nie wpadł.
Tak, będzie słabo wyglądać.
Masz baterię.
No i zaraz pozmienia, zblokuje. Anti-wheelie wyłączy. Tutaj w konfiguracji z dodatkową ładowarką to i tak będzie godzina z hakiem. Z tego co kojarzę, Energica będzie szybsza.
No to... No właśnie ciekawy jestem.
Ale godzinka to już jest powiedzmy pełen bak do godziny, nie?
Godzina jest ok.
Czyli jak się zatrzymasz na pół godzinki, zatank- tam pójdziesz coś zjeść, wiadomo, skorzystasz z łazienki, no to akurat ci to pół godziny minie, możesz lecieć dalej.
Tak. Ciekawe. Fajne byłoby spróbować przejechać to, cośmy mówili.
Kurna, żeby się...
Też chciałbym mieć back to back porównanie jednej i drugiej, nie?
A, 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 dało, a dałoby radę na przykład, żebyśmy się będziecie mieli na przykład dwa i żebyśmy dwa wzięli i zrobili na przykład
No. Nie, Energikę weźmiemy. Ja dostanę Energikę.
albo Energikę, tak?
No, tak.
A, i do Szwarca pojedziemy.
Na Puławskiej.
A jest Energica w tym?
W Warszawie, na Puławskiej.
Na hali? Ale dzisiaj na hali?
A nie, tu nie.
Nie, nie wystawili się.
Niestety.
To weźmiemy, to...
No.